Zbigniew Radłowski, znany również pod pseudonimem Ohm, był jednym z pierwszych więźniów Pawiaka i Konzentrationslager Auschwitz, żołnierzem Armii Krajowej, powstańcem warszawskim oraz jeńcem stalagu. Jego historia jest pełna bohaterstwa i walki o dobre imię Polaków w obliczu niemieckiej okupacji. Urodził się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Warszawie jako syn oficera Wiktora Radłowskiego i Edwardy z domu Hajdukiewicz. Jego rodzina mieszkała w willi przy ulicy Okrężnej dwanaście na Sadybie. W czasie, gdy Zbigniew był w drugiej klasie podstawówki, rodzina przeniosła się do Gniezna ze względu na relokację służbową ojca. Tam właśnie wybuchła druga wojna światowa. Już jako piętnastolatek, w pierwszych dniach wojny obronnej Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, Radłowski zgłosił się do wojska w Gnieźnie, jednak ze względu na swój młody wiek nie został przyjęty. Po ewakuacji z Gniezna do Starchowic przez wojsko, rodzina powróciła do Warszawy, do rodzinnej willi na Sadybie. Niestety dom ten sąsiadował z podziemną drukarnią pisma Stronnictwa Narodowego Walka, co spowodowało denuncjację i aresztowanie Radłowskiego i jego rodziny w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Z Pawiaka został wysłany do obozu Auschwitz szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdzie stał się jednym z pierwszych więźniów obozu. Dzięki staraniom matki i znajomościom rodziców z córką Emila Wedla, która poślubiła Żocho, matka Radłowskiego dostała się do gestapo w Warszawie, gdzie prosiła o zwolnienie syna. Dzięki tym staraniom, dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Zbigniew Radłowski został zwolniony z Auschwitz. Powrócił z matką do Warszawy po rejestrowaniu się na gestapo w Częstochowie. Po rekonwalescencji w majątkach pod Warszawą, na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Radłowski dołączył do konspiracji w batalionie A K Chrobry pod dowództwem Ludwika Dąbrowskiego, znanego jako Dęboruk. Ze względu na wysokie ryzyko rozpracowania batalionu przez Niemców z powodu rejestracji na gestapo w Częstochowie, Radłowski nie uczestniczył w akcjach zbrojnych, ale przygotowywał się do przyszłej walki. W czasie Powstania Warszawskiego Zbigniew Radłowski służył jako żołnierz pułku Baszta w kompanii O dwa, odpowiedzialnej za obronę placówki Drejgoł na rogu ulic Niepodległości i Ligockiej. Jego oddział brał udział w obronie placówki do dwudziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Po upadku powstania dwudziestego siódmego września został wraz z trzystoma innymi powstańcami przewieziony na ulicę Różaną, a następnie do Fortu Mokotowskiego. Po dwóch tygodniach przetransportowano go przez Skierniewice do stalagu X B Sandbostel, między Bremą a Hamburgiem, gdzie został osadzony jako jeniec wojenny, numer jeniecki dwieście dwadzieścia jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden. W końcu wojny znalazł się w obozie Westertimke, który został wyzwolony przez wojska kanadyjskie.
Po powrocie do Polski w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Zbigniew Radłowski został aresztowany pod zarzutem szpiegostwa na rzecz wywiadu angielskiego. Skazano go za te działania, a odbył wyrok w więzieniu przy Rakowieckiej w Warszawie. Jednak walka Zbigniewa Radłowskiego nie skończyła się na polu walki. W późniejszych latach, w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat, stając na wózku inwalidzkim, postanowił walczyć o dobre imię żołnierzy Armii Krajowej i Polaków jako ofiar niemieckiej okupacji. W dwa tysiące szesnastym roku złożył pozew przeciwko niemieckiej telewizji publicznej Z D F po wielokrotnym wyemitowaniu filmu fabularnego Nasze matki, nasi ojcowie. W swoim pozwie zarzucił, że film przedstawia żołnierzy A K jako antysemitów i nacjonalistów, co nie miało odzwierciedlenia w prawdziwych relacjach historycznych. Szczególnie bulwersujące były dla niego nieprawdziwe sceny, sugerujące, że żołnierze A K handlowali żywnością z ludnością pod warunkiem, że nie było wśród nich Żydów, oraz moment, w którym żołnierze A K napadają na pociąg, a gdy zobaczono, że pasażerami są Żydzi, zostawiają ich z komentarzem, że są gorsi niż komuniści. W dwa tysiące osiemnastym roku krakowski sąd wydał wyrok, który stwierdził, że niemiecka telewizja Z D F i producenci serialu naruszyli dobre imię żołnierzy A K. Sąd uznał, że film posługiwał się narnie opartą na potwierdzonych przez historyków relacjach. Wyrok ten zakończył dwuletni proces. Niemiecka telewizja Z D F zapowiedziała jednak odwołanie od tej decyzji. Serial Nasze matki, nasi ojcowie był emitowany nie tylko przez Z D F, ale również przez wiele innych niemieckich i światowych stacji telewizyjnych. Tylko na antenie Z D F średnio oglądało go siedem milionów widzów podczas pierwszej emisji w marcu dwa tysiące trzynastego roku. Prawa do serialu zostały sprzedane do kilkudziesięciu telewizji na całym świecie. Nawet Telewizja Polska, T V P, wyemitowała ten serial w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie obejrzało go ponad trzy miliony widzów. Koszty zakupu serialu przez T V P pozostają jednak tajemnicą. Nasze matki, nasi ojcowie zdobył wiele nagród, w tym główną nagrodę International Emmy za najlepszy film telewizyjny w dwa tysiące czternastym roku. Jednak przed premierą serialu w B B C brytyjska Polonia zorganizowała protesty przed siedzibą stacji w Londynie, wyrażając swoje oburzenie na sposób przedstawienia polskich żołnierzy i naruszenie ich dobrego imienia. W dwa tysiące siedemnastym roku, również w Warszawie, odbyły się demonstracje przed oddziałem Z D F, w których apelowano o wykonanie wyroku w sprawie Zbigniewa Radłowskiego. Tymczasem we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Andrzej Duda, odznaczył Zbigniewa Radłowskiego Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski, uznając jego wkład i walkę o honor polskich żołnierzy. Historia Zbigniewa Radłowskiego jest jednym z najbardziej poruszających przykładów bohaterstwa i determinacji, które nie tylko miały miejsce w czasie wojny, ale również po jej zakończeniu.
Jego walka o dobre imię Polaków i żołnierzy Armii Krajowej przeciwko niemieckiej telewizji Z D F stanowi niezwykle istotną część polskiej historii i walki z fałszywymi stereotypami. Mimo upływu lat, Zbigniew Radłowski pozostaje symbolem niezłomnej postawy i nieustępliwości w dążeniu do sprawiedliwości.